Kandydatura Marka Jakubiaka jest identyczną kandydaturą, jaka miała miejsce w poprzednich wyborach prezydenckich, czyli Marek Jakubiak został wystawiony po to, by uszczknąć tych wyborców, którzy potencjalnie zagłosowaliby na Konfederację. I to nie jest, pani redaktor, teoria spiskowa, to nie jest żadna teoria z kosmosu, taka jest prawda, to jest bardzo brzydka zagrywka, jeśli miał, jeżeli bierze w tym udział obóz Zjednoczonej Prawicy, który chciałby nam uszczknąć wyborców, bo pani redaktor, prawda jest taka, że jeżeli Marek Jakubiak wystartuje w wyborach, ja bardzo szanuję Marka Jakubiaka, my się znamy, mamy bardzo po, podobne poglądy polityczne, wiem, że dociera do dużej grupy społecznej, mówi bardzo dobre rzeczy i ma bardzo dobre poglądy, natomiast pani redaktor, no prawda jest taka, że jeżeli Marek Jakubiak wystartuje, niech zdobędzie kilkaset tysięcy głosów, kilkadziesiąt tysięcy, cokolwiek.
Czyli waszych.
W drugiej turze, jeżeli do drugiej tury wszedłby kandydat Prawa i Sprawiedliwości, to oczywiste jest, że w interesie Prawa i Sprawiedliwości jest to, by Marek Jakubiak odbierał wyborców Konfederacji i w drugiej turze przekazał ich na kandydata Prawa i Sprawiedliwości, więc docelowo Marek Jakubiak, głos na Marka Jakubiaka jest głosem na Prawo i Sprawiedliwość. Pani redaktor, tak to wygląda.
Ale ja już o to chyba panią poseł pytałam nawet, bo jeżeli tak na to patrzeć, no to weźmy pod uwagę, że na przykład w drugiej turze jest ten kandydat Prawa i Sprawiedliwości.
Natomiast
Mówi pani, że w tym momencie ci, którzy głosowali na Marka Jakubiaka, zagłosowaliby na kandydata Prawa i Sprawiedliwości. A co z waszymi wyborcami?
Pani redaktor, nie będę odpowiadać za naszych wyborców. Nasi wyborcy mają swoje poglądy, mają swój rozum i samodzielnie podejmą decyzję, co zrobić w drugiej turze. My też troszeczkę poruszamy się w takiej sferze przewidywań czy spekulacji, bo też nie wiemy, kto tak naprawdę zostanie wystawiony na kandydata, czy z obozu Prawa i Sprawiedliwości, czy z obozu Donalda Tuska, więc myślę, że po nowym roku dopiero taka kampania prezydencka ruszy pełną parą.